A tam robi chleba,
Mamy dwa hoki? Macie dwa? Dwa. Także pan Tibor Tot na start prosimy. E, szanowni Państwo, tutaj wychodzą konie. Ja nie chcę widzieć tutaj nikogo. Proszę wyjść. Wszyscy, wszyscy wychodzimy. Proszę wyjść za barierki. Bo skorzystam z naszych panów policjantów. Tu mamy przejście tylko i wyłącznie dla zawodników.
Bardzo prosimy, bo tu po prawej stronie znowu barierki się uginają.
Jeszcze, jeszcze się cofamy. Jeszcze dwa kroki. Takie chłopskie dwa kroki.
Bardzo prosimy, bo to dla waszego bezpieczeństwa, nie naszego.
O, a bo tam już jest dół. Dobra. I tak bym prosił się trzymać, dobra? Także pan Tibor. I ruszył. Idzie, idzie. Furman musi jechać sam.
Kibicujemy, kibicujemy, dopingujemy.
Dopingujemy, szanowni Państwo.
Piękny siwek.
To jest ważne. Teraz to, żeby sprawnie podpiąć. Mamy już dwa.
No nie ma to łatwo konkurencja.
Uwaga na palce. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Przypominam, to jest czas jednej minuty. Tu proszę jeszcze z tym konikiem nie wjeżdżać.
Uważajcie jeszcze, wycofajcie się z koniem. To jeszcze nie ten czas.
Pomóżcie tam panowi,
Chciałby, chciałby, ale nie poszło.
żeby konik się nie zestresował. My sztukę zabieramy z powrotem.
Nie udało się.
Brawa dla tego konika.
Brawa.
Piękny, piękny konik. Nie ma się tu chowania, czajenia się przed bramkami.
No nic nie da, że się pan cofnie krok.
Proszę przy...
Nie rozpoczniemy, póki panowie nie wyjdą.
To bardzo prosimy o rozwagę.
Tutaj są za barierkami. Wiem, że wszyscy chcą widzieć, bo to warto oglądać.
Bardzo prosimy tutaj o dyscyplinę i uszanowanie innych widzów tak samo.
Przygotuje się Paulus Sławomir, a po nim Szkawran Michał.
Tu jakiś zgrabni koni, zgrab... Naprawdę ich używać, żeby trzeba było cały czas przeganiać.
Jak zawodnik gotowy?
Ale bardzo, bardzo proszę, kolejny raz, nie opierajcie się Państwo o barierki. Głównie prawa strona, cała prawa strona, bo te barierki są nachylone, wiszą i będzie nieszczęście, a tego chcemy uniknąć. Zwłaszcza zwróćcie uwagę na te dzieci, które są na pierwszej linii.
Nie jest to łatwe. Śnieg zrobił się troszeczkę grząski. I teraz furman ma minutę. Jeżeli się nie uda, nie bijemy, nie bijemy. Nie używamy bata. Nie. Panie Aleksandrze, bo najważniejsze bezpieczeństwo. Ja myślę, że kończymy, żeby konik się nam nie zestresował. Uwaga, uwaga, spokojnie. Jako czwarty pojedzie Szkawran Michał, piąty Waszut Bartłomiej i szósty Piwowarczyk Wojciech. Że polecą z nimi jak, jak z wiatrem. A jak się okazuje, nie jest tak łatwo.
Technika do boku jest dowolna. Można próbować ją rozruszać właśnie. I chyba się uda.
Brawo, brawo! Dopingujemy!
Jedzie, jedzie.
No, wołajcie tu chłopcy, wio, wołajcie.
Z tego nie ma nic. Pojechał.
Żeby właśnie bez tych środków niepotrzebnych zmobilizować go do pociągnięcia.
Niestety czas minął. Dzięki panie Sławomirze. Kawran Michał.
Zaraz konik od kolarza się ustawią. Tam nam jeszcze przegrywa muzyczka. Miąsi z Dolnej Łomnej. Się bardzo proszę, bo mi szkoda tych dzieci, co się tu zawieszają na tych barierkach i wszyscy polecą.
Jedziemy.
O!
Udało się ruszyć.
Brawo!
Idzie, idzie.
Pięknie! Coś pięknego! O, podziwiajcie się, on by jeszcze pociągnął dalej. Piękny, silny koń.
Uda się?
Wio, dajesz, dajesz!
Idzie, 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 idzie. Będzie meta, brawo!
Pięknie! Niesamowite!
Dobra, dobra, dobra. Dał rady. Jak się rozpędził, to poszedł.
Wielkie brawa, wielkie brawa! Taki koń u kolarza!
Także no. Widać, że...
Brawo! Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy kapeli Miąsi z Dolnej Łomnej. Zaklaskajcie im, że tu przyjechali, przygrali.
Panowie, od tego mamy ciągnik. Od tego mamy ciągnik. Proszę już konia wypiąć.
No, dajcie mu uśdychnąć.
<laughs> No tak, tak jak mówiłem, no dla furmanów jest to pewien sposób.
Widowiskowo też musi być. To jest ekipa, a kolejna ekipa przed barierkami.
Szanowni,
Zasilić i skorzystać z tego, z tego stoiska.
szanowni furmani, właśnie prośba moja, żeby nie jeździć potem z drewnem. Odpinamy, bo żeby nam to sprawnie poszło. Mamy trzydzieści trzy konie, a tak ciągarka fajnie. I idzie.
Dawaj, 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 pięknie.
Idzie, idzie Siwek, super, ale ciągnie.
Brawo.
Tam już jest mniej lodu, tam już jest mniej lodu, będzie lepiej.
Patrzcie, jako...
Tu uda się zapiąć, łańcuchy są przygotowane. Dobra, chyba się uda. Tuki się podpięły. A Bartek, jak się przechylą, to już będzie z górki.
No, wielkie brawa, dajesz, dajesz, jeszcze kapkę.
Idzie.
Emocje niesamowite, wam powiem. Jak się to tak z bliższa ogląda.
Dobra, minuta minęła. Brawa dla Bartka.
Brawo!
Furman to Wojciech Piwowarczyk. Już musimy przygotować wciągarką drewno. Teraz już się uda, żeby było prosto. Także, szanowni Państwo, tylko zamienimy furmanów, bo nie zapną. Ja poproszę teraz e, numer siedem, Haladej Józef. A po nim się już przygotuje Raskiewicz Michał. Jest Haladej Józef? A furman... Ale poszedł. Tutaj będzie dobrze, jak się tylko uda zapiąć. A uda się chyba, bo idealnie pan się zatrzymał. Pomocnik. I teraz, teraz ważny moment. Jak się uda, to będzie dobrze. I poszedł, poszedł. Będzie, będzie meta. Będzie na pewno meta. Brawo! I wstajemy, wstajemy. Wstajemy! Halo! Żeby koledzy też mogli jechać. Ja wiem, że jak się już idzie, to by i pan do Zagrania dojechał. Także druga para, drugi furman na mecie.
Koniczek się będzie przypinał.
I stoimy, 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 żeby tutaj nie przeszkadzać kolegom, nie peszyć.
Tu jest ten mój dzisiaj faworyt, ten siumny grzywacz.
No też kawał konia. Także widzimy, że zawody nabierają nam rumieńców. Jedziemy! Też ruszyli, ruszyli.
No brawo, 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 brawo!
Pomocnik, pomocnik na bok. Heta, heta, o. I czy uda się zapiąć? Ach, to może być problem. Pięknie. To urwany hak. Ale spokojnie. Tylko spokojnie. Udało się i próbujemy.
Karol wio! Karol wio! Karol!
A.
Wio! Kurwa idzie!
Chyba się uda, chyba się uda, uda się.
Brawo, brawo, uda się, uda się!
Idzie, brawo. Brawa, dobra, dobra. I kończymy, kończymy. Halo, panie!
Karol!
Wystarczy, że konik minie linię mety, można się zatrzymać.
Taki koń za żabnicy ze. Takiego konia
Żebym ja jeszcze muszę wołać pr.
Szalony.
Tu, panowie, dojeżdżamy dotąd.
to jest koń!
Wystarczy.
Tak. I ten mi gro pasuje. Karolek to jest. Ehe.
Na mecie.
A już te wariować. Karol!
Krótko na wiercu
Ej! Karol! Nie wariuj! Dość! Ukce robi! O! Ukce robi!
Muzykanci się nam tam sztymują, grają nam zaraz pięknie. Ja też jeszcze raz powtarzam i dziękuję wszystkim sponsorom i osobom, dzięki którym to wydarzenie dzisiaj się udało zorganizować z grawerem z okazji dwudziestych zawodów furmanów.
Po nim przygotuje się Grzegorz Zegiel i Stopik Mateusz. Teraz pan Michał. Moment, moment. Oj, tutaj bez problemu.
Przesiumny ten koń, przesiumny,
Jak się uda stanąć, będzie dobrze.
ale silny.
Tutaj koń bez problemu. Oj, będzie bardzo dobrze, jak pojedziemy. Będzie bardzo dobrze.
O, brawo, brawo, dajesz!
I stop!
Pięknie, stop!
Brawo, brawo dla pana Michała. No, zawody robią nam się coraz ciekawsze.
Przepiękny koń, przepiękny. Wielkie brawa, gratulacje. Piękny, silny.
No, szanowni Państwo,
Patrzcie, jak to z gracją zekrocio, jakoby się w ogóle nie zmęczył.
udało się fenomenalnie przejechać i zapiąć i czas siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć. Jak na razie
Naprawdę te zawody są dziś dobry sprzęt, że to raz, dwa zaś tu jeno przesuną i może startować następny konik już. Tu też jeszcze jest puste miejsca, można se tam stanąć, żeby też nie wisieć tu w takiej grupie.
niż ciągnik. Dobrze, można podjeżdżać. Ważne też jest też to, żeby ten, który na co dzień jeździ koniem, jechał, bo tak wiem od furmanów, że nie zawsze koń jak ma innego furmana, to niekoniecznie chce go słuchać. Także to jest ważne. I jeżeli panowie gotowi, to jedziemy. No misiu, ojej, ale zadziorny misiu. Pomocnik, pomocnik na bok. Ależ jest zadziorny, ależ zadziorny, brawa! Udało się teraz, żeby się tylko udało zapiąć. Teraz już będzie z górki.
No misiu, dajesz!
Pan Grzegorz. No, ślisko się zrobiło. Spokojnie. Pomocnik, pomocnik, proszę się odsunąć. Jeszcze próbujemy? Próbujemy. Pójdzie. Jak się dostanie do śniegu, to pójdzie. No, brawo, panie Grzegorzu.
Dawaj, dawaj, jeszcze dopniemy, jeszcze, jeszcze, do góry, pięknie!
Świetnie. I stoimy, stoimy. Brawa, brawa za determinację.
Zapiął się jednak i pociągnął. Nie było lekko na początku, no tu się zrobiło ślisko, także te koniki mają podwójną trudność jeszcze, ale udało się.
No, gdyby nie mały problem techniczny, byłby świetny czas, ale brawa, udało się ukończyć.
Także coraz więcej. Młody furman.
Czasami się zdarza taki mniejszy konik, może chudsi, zgrabniejsi.
Panowie, wychodzimy. Wychodzimy.
Tu mało się co drugi cygaretla w gębie, tu się jeszcze nie poczuwają. Myśl to było to.
Już się nie może doczekać. Tutaj ten początek jest troszeczkę pod górę. Jak uda się zapiąć sprawnie już dwie sztuki, wtedy tam jest troszeczkę w dół, żeby było łatwiej już pod koniec. Jak zawodnik będzie gotowy.
Ale drodzy Państwo, mamy pogodę przesiumną, słoneczko świeci, nie ma zima, nie kurzy, nie fujo, także jak najbardziej cieszymy się, że dzisiaj te zawody się odbyły i tyle was tu dzisiaj przyszło, też pomóc tych furmanów, podziwiać te piękne konie. Bardzo się cieszymy.
Dobra. Mateusz, jak będziesz gotowy, daj sędziemu znać i próbujemy. I jedziemy.
No i start.
Przygotuje się Kubica Piotr. A po mamy minutę, jeżeli się nie uda.
A jednak podziwiajcie się za.
Jednak idzie, idzie.
Jednak się kapeczkę ruszył.
No jak widzimy, jednak.
Teraz już będzie ciężko.
I dziękujemy bardzo. Niestety nie udało się, ale brawa, brawa za próbę. Brawa dla furmana. Brawa dla Kuby, konika. I z numerem jedenaście Kubica Piotr i koń Parys. Numer dwanaście Francis Tijan, koń Baśka. Numer trzynaście Francis Tijan, koń Doral.